Witam, ja jestem Zenek, to jest Darkest Dungeon, kolejny odcineczek. Wybieram się na kolejną misję, co innego można robić tutaj. Obadamy sobie teraz Cove. Mam dungeona, który jest dość krótki, wymaga sprawdzenia 90% pokoi. Więc myślę, że można to zrobić. Pytanie tylko, jaki team do tego wybrać. Parę osób mi tu się leczy. By class. Okej, mamy tak, Leppera, Leppera. Obydwoje mają jakieś choróbsko. Jest Fred. Nie wiem, czy jakiś mega team składać, czy może kogoś słabszego to wybrać. Przedmioty. Co ja tu mam za krapiszcza? Accuracy, Ranged Skills, Speed -1. I to jest 5 do celności, tak? Tych gości ile mają celności w ogóle? Accuracy Modification, ile to ma? 95, miałby 100%. Nie, to nie ma sensu mu chyba upgrade'ować tej celności. Można by to sprzedać, w sumie ma 5000, 1125 dostanę. Dobra, to sprzedam. Blight Resist, Dodge 2, to też mogę sprzedać. Disease Resist, dobra, 6000. 25 damage versus Human, 2 do Dodge'a, to też można by sprzedać. Za dużo, no tutaj jest minus 1 do prędkości. I 20% do skilla, który przesuwa, to też jest raczej słabe. Move Stone. Też to można sprzedać. Dobra, te dwa przedmioty zostawię. 7000 mam, no dobra, nie jest najgorzej. To lecimy do Cove'a. Nie wiem, czy wziąć z sobą tego grajka w końcu, sprawdzić go. Że on jakiś taki średni mi się wydaje. O, mam tego typka, on spory damage bije, pomiędzy 5 a 10. Mark, co to on jeszcze ma? Hook and Slice. Ranged, co proszę. Blitz 100%. Okej, no może weźmiemy sobie jego. Gdzie on się lepiej odnajduje? Na drugiej pozycji, tak? Dobra, coś takiego. Można by wziąć Freda. Weźmiemy sobie Freda. Leppera chyba nie będę brał żadnego. Epicki troll? Epicki troll się musi leczyć chyba. On się leczy, dobra. Mamy w sumie nowego. Ale mamy też Westalkę. Dobra, niech będzie Westalka. Na trzecim miejscu. No i strzelca któregoś? Tego strzelca sobie wezmę. Ma trochę stresu, więc później można będzie go wyleczyć. Dobra, chyba styknie taki team. Na krótki dungeon myślę, że będzie ok. Jakieś przedmioty tutaj są warte uwagi? Chyba nie.
Versus human, 20 na chorobę, odporności. Tylko tak się zastanawiam, czy kogoś tu nie wyleczyć z jakiejś choroby w tym sanitarium. Bo kogo mógłbym tu leczyć? Tych moich kurczę leperów, oni są nieźli. Syfilis. No z syfilisu to ja bym go chętnie tutaj mógł wyleczyć, bo to troszkę jest upierdliwe. Ile to by kosztowało? 750. Dobra, leczymy go z tego syfilisu. A ten co ma? Bulemiczny jest jakiś. To takie sobie może zostać, ale syfilis dość upierdliwy jest. Dobra, wyleczymy go z tego syfilisu. Lecimy z tą ekipą na tą krótką misję. Tak, żarełka, no nie wiem ile wziąć, chyba dużo wezmę. Wszystkie żarcie, jedną łopatę. Weźmiemy sobie bandaże, bo to nie mam czym się bandażować. Nie mam też żadnego typka z umiejętnością leczenia okaleczeń. 8 pochodni, 4 bandaże, dobra, zostało mi 4000 golda. No może nie nice, ale no zawsze coś.
The smell of rotting fish is almost unbearable.
Okej, to zaczynamy. O! Rzeczywiście, krótkie jak cholera. 90% pokoi zbadać. Dobra, to ciśniemy tutaj, pójdziemy tu i tu. Na jakieś rybsko. Nic? To fajnie. Zdechłe ryby i tak dalej. Czemu mi tu stres już wyłapują? Okej. Surprised. To cóż ja tu mogę porobić? Gdzie to będzie? Pomiędzy 1 a 3. No, szału nie ma. Torch plus 5. Dobra, róbmy tak. Odpalimy sobie trochę torcha, debuffa wyłapał jakiegoś. Masz 6, tak? To wyłap kryta.
Continue the onslaught.
Nice.
Destroy them all.
Toporek? Czy nie toporek? Na facjatę mógłbym go zaznaczyć, a ten toporek się kąpi z tym zaznaczeniem jakoś tam zawsze. Może tak, za szósteczkę. No. Gdybym wybrał ten pierwszy atak, to chyba bym go zabił, tak naprawdę. Dead blow. Kogo tu porobić? Tą ziomalkę, czy tego gościa? Czy może kogoś pobandażować? Spróbujmy go zabandażować. Okej. Z tym swoim stresem. 20 punkciochów. Zobaczymy, co oni tutaj porobią.
No, healniemy go. Za szósteczkę. Toporek na facjatę? Czy w tą ziomalkę może? No, w tą ziomalkę niech będzie, zadycha. No i AOE. Hello.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Żegnam. Dobra, let's go tu. Kolejna ekipa, tym razem Murloki znowu atakują. Call of the Deep. Co jest między 3, 6, 4, 9, 4, 9, 4, 9. Dobra. Dzielnijmy tego gościa. Ten pierwszy wyłapał? Między 3, 5. Dobra, to może mieczyk w tego pierwszego. Serio? A te murloki trochę dobre są, Jezus Maria. To sobie podleczymy tutaj. Na przykład jego. No i tak, bo te healerzy są jednak dobrzy, tak naprawdę. Całkiem fajnie im te healowanie wychodzi. Jaki to damage będzie z tego ataku? Aha, to nie można pierwszego stargetować. Między 2 a 4, no trochę słabo. Między 4 9. Dobra.
Confidence surges as the enemy crumbles.
No, kryt zawsze na propsie. <laughs> Może być. Ten tylko czaruje, czaruje, on healuje ich jeszcze, no come on, serio. Dobra, to tak. Jakiś debuffik. Serio, za 7 jeszcze bleeda dostał. No może w końcu go zabijecie. No nie obraziłbym się, szczerze mówiąc. Dobra, zawiążemy go tym sprzętem. Pomiędzy 3 a 5 są taki odporny jest. Dobra, 4, no nie jest najgorzej, ale jakiś strasznie odporny ten krab jest. 9, no come on, naprawdę? Podleczymy go za 3, to szału nie ma. Specjalnie to będzie pomiędzy 2 a 3, on ma 6, a tak będzie 3, 5. Jezus Maria, co on jest taki odporny? Jeszcze nie trafił go, tylko drugiego, no to fajne.
Their formation is broken.
W końcu, Chryste.
Maintain the offensive.
Boże, jakie to odporne było strasznie. 4, 9, dobra, Dodge'a zrobił, to miło. A, healniemy tym healbotem.
Dobra, żegnaj.
Press this advantage.
No i został czarodziej, który jakiegoś damage'u mocno nie bije, ale jest upierdliwy.
Give them no quarter.
Mi się wydaje, no 3 damage'u, serio. To tak, naszego killera tutaj podleczymy. <laughs> Killer nie trafił, ma fajnie. Nasz strzelec za trójkę, za szóstkę. 12. Chyba trzeba było leczyć ich, szczerze mówiąc. Dobra, zobaczmy, co tu się kryje.
Ghoulish horrors, brought low and driven into the mud.
Debuff. Boże. Naprawdę debuffa dostali? Scouting. No to scoutuj, panie. Nie wiem, czy ja chcę tutaj iść, czy nie? Tam jakiś pojedynek na mnie czeka. Damy mu coś do jedzenia. Dobra, idziemy tutaj. Jest pochodnia. Bierito. Palimy sobie pochodnie i let's go. Dobra, 40 HP. A, Blight, Bleed, okej. No oni są mega odporni na ten, no okaleczenie i na truciznę. To można by taką ekipę wybrać, gdzie jest sporo gości, którzy zadają właśnie okaleczenia i tym podobne rzeczy. Kogo tu wyleczyć? Ten dostał stana, to może tego wyleczymy. Mamy już 6-11, a Sala będzie 3-6. Dobra, to może tak na początek. Za szóstkę. <clears throat> Tu będzie pomiędzy 4 a 9. 4 a 9, a z tym bafiorem będzie 3, 4, 9 też? No to spróbujmy tak stargetować, tylko że zawsze drugiego targetuję. Nie wiem dlaczego. No, unik nawet, niesamowite. To pierwszego, hello? To tak, podleczymy ją tutaj, czy też jego. No i ogłuszy go? Nie, odporny jest. No, on jest dość odporny na ogłuszenie. Jakieś AOE, Boże. Sam się zabił. Ej, niezłe. Eksplodował. Przezabawne dosłownie, ale serio jaki damage to bije?
Perched at the very precipice of oblivion.
Oh my god, serio? Ale to damage trzaska. Come on. Oh my god, naprawdę? Dobra, jest dodge. Spróbujemy go wyleczyć.
Dobra, czy on ją zestanuje? Nie. Nie, no bez jaj, takie obrażenia, Chryste, to jest dopiero druga walka. A co to jest? Torch, self. Dobra, coś takiego. Będziemy się leczyć. To zaznaczymy. Okej. Się bandażujemy w takim razie. Za dwa, fantastycznie. Za jeden jest ogłuszony. No dobra, niech tam będzie. Zaznaczymy go, czy też ją. No, ona niech leczy. No, to będzie trochę zabawy z tym leczeniem. Trochę to potrwa, ale chcę się wyleczyć.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
No, tylko ze stresu się nie wyleczę. No serio? Dostał już coś? Aha, bo ma już 100%. No come on, 100 punktów. No za 4 jeszcze blida dostał, ale miodzio. Dosłownie. Dwa blida ma, Boże, no cudownie dosłownie. Ej, dobra, kończę to, bo ten stresik tutaj zeżrę za moment, Chryste. Żegnam. Myślałem, że ich wyleczę, ale no niespecjalnie się wyszło to leczenie.
A trifling victory, but a victory nonetheless.
Dobra, weź się gościu zawiąż. Boże, ile oni tu damage wyłapali, Chryste, serio. Trzeba ich podkarmić trochę. No, szału nie ma, nie powiem. Dobra, to idziemy dalej. Może tam z tą swoją kurczę jakąś... Z tym obniżonym nastrojem. Dobra, spadamy stąd, idziemy tutaj. Nie wiem tak do końca, czy się może nie wycofać stąd. Trochę damage wyłapali, chociaż nie wiem, czy to ma sens tak naprawdę, wycofywanie się stąd. Chyba nie ma. Jeszcze tam trochę jedzenia mam. Tylko czy oni tak stresu dużo wyłapują, Chryste? Dobra, wbijmy sobie tu. Palimy pochodnie i haja tutaj. No ale te ekipy to mnie tutaj trochę pozałatwiają, Chryste, no bo oni są tak okaleczeni, a szczerze mówiąc, mało damage'u biją. 5 a 9, dobra, niech będzie tak.
Tego się zachilniemy, kryt. Dobra, jest. Okej. Spróbujemy to zabić. Tu mam jakąś meduzę. Teraz możemy kogoś zabandażować albo strzelać. Tego typa stargetuję i tyle. 20 stresu, miodziu. Coś czuję, że pancerzyki trzeba będzie im kupić chyba, no bo naprawdę ten pancerz się by im przydał. Więcej zdrowia, więcej wszystkiego. No come on, jak ten typ kroi, Chryste. Za 8 damage'u, no bez jaj. Za piątkę, dobra, tak. Tutaj sobie go healniemy. Za 3 tylko trochę biednie. Za 9 żegnam, dobra. No został ślimak, ślimak, pokaż rogi. Debuff, ach, cudownie. O, nie trafił, jeszcze lepiej. Sok miód i orzeszki. Buffa na ślimaku zrobił, ekstra. Kryt za 10, no miodzio. Takie leczenie to mi się podoba. Oh yeah! Też mi się podoba. Za 2 w ślimaka. No naprawdę! Ten ślimak trochę upierdliwy jest, szczerze mówiąc. Dobra, nie trafił, ekstra. Healnijmy sobie Crusadera. Za piąteczkę można tu kogoś jeszcze obandażować. Na przykład tą ziomalkę. Zaznaczony. Dobra, panie, za 1. No damage to on srogi bije, nie powiem. Za 2 i żegnam. Jesus, dobra.
Success so clearly in view.
Suck is empty.
Or is it merely a trick of the light?
Palimy sobie pochodnie. Okej, tu nic nie ma, to idziemy dalej. No, troszkę, szczerze mówiąc, są już oklepani, a to dopiero raptem połowa
Carelessness will find no clemency in this place.
tego dungeonu śmiesznego. Nie wiem, czy to... Ja nie chcę sprawdzać, za duże ryzyko. Ktoś tu na mnie czeka? Nope. To idziemy tutaj. To też zostało raz, dwa, trzy, cztery. No dobra. Jeszcze kawałek drogi przede mną. Nie chcę niczego sprawdzać, chociaż gold by się przydał. Jak coś tam negatywnego będzie, to będzie niefajnie. Jezus. Boże, tego już znowu stres złapał.
There can be no hope in this hell.
No dobra.
No hope at all.
Okej, tu nikogo nie ma. Pójdziemy tutaj, jest pochodnia jakaś. O, jakiś przedmiot nawet. Wow. Co to wymaga? Uncommon, okej, fajnie. No jeszcze stres dostają. Bez jaj. Dobra, trzy murloki, tylko że one są kurna niebezpieczne strasznie. Taki damage biją mocny, że masakra. Yeah, przynajmniej nie trafił w końcu. Dobra. To wyleczmy do kogoś. No ale więcej heala pani, no. Come on, 3 punkty, co to jest? Okej, za 9, no dobra. Żegnam, żegnam. Okej. Pierwszy, który się nawinie, dostanie spały w łeb. No, ten za 5 łapał. Cudnie, ten za 8. No, to mamy już.
Teetering on the brink, facing the abyss.
Nie wiem, czy bandażować go, czy strzelać. Chyba strzelać, dobra. Tak go wyleczymy. Jakiś krytyk by się przydał, no nie obraziłbym się. Szczerze mówiąc. Na siódemeczkę. No i AOE. Pomiędzy 3 a 6. Nice. Maksymalny damage. Ile to ma prędkości? 6? Chryste, serio? Jest takie szybkie? Dobra, to teraz chyba kogoś healniemy. Wow, kryt za 6, to mi się podoba. Dobra. Tego ziomeczka sobie healniemy. No i tutaj dodge, świetnie. Krytyk, goodbye. Okej, żarełko, no to spoko.
As victories mount, so too will resistance.
Okej. Coś tam wszamią sobie, raz, dwa, trzy i cztery. Odpalimy pochodnie i let's go, ciśniemy dalej. No, żarełko się przydało, tak jak widać. Można było ich trochę no, nie odstresować, ale troszkę wyleczyć. 90% pokoi, no to zapraszam tutaj. Dobra, scout zrobiony. Czy ja mam łopatę?
Another mariner, another misfortune.
Mam. Dobra. Hunger, no nic, trzeba to zjeść. Empty. No, co zrobić? Yeah, quest complete. Okej, czy ja chcę iść dalej? Czy coś tutaj jeszcze badać? Tu mam tak.
Jakieś knigi. Co to jest? To jest pułapka? I coś tutaj. No, przejdziemy się tam jeszcze. Chociaż nie wiem, czy stresu. Może oni nie wyłapią zbyt dużo stresu. Tego łażenia. A, tutaj się trzeba przekopać, to podziękuję. Spadamy stąd w takim razie.
We will find all manner of great and terrible things in this watery tomb.
Nie będę tego kopał, bo to nie ma sensu. Przekopywanie się ręcznie przez ten krab to jest jakaś paranoja. No 1500 golda, dużo nie jest, a oni sporo stresu dostali. Co to jest? Aha, coś tu się pozamieniało chyba. Cophobe, jakaś... Dark Temptation, Replaced Dark Temptation? Okej, Fotomania, co to jest? Minus stresu if torch is above 75. Fear of Beast, no tak, boi się bestii, a tutaj Unyielding. Unyielding? Co to jest? Plus Death Blow Resist. Aha, odporność na śmiertelny cios. No dobra. Już to mniejsza z nazwą, ważne, że
The poor caretaker. I fear his long-standing duties here have affected him.
perk działa. Longer Paranoid, Syphilis. O, wyleczył sobie... Wyleczony syfilis, no miodzio. <laughs> No dobra. On nie jest najgorzej, tylko że trochę hajsu mało. Tylko 8000, miałem 14 w poprzednim tygodniu. No okej. To tak, tych gości trzeba wyleczyć na pewno. Posortujmy według stresu. Kto tu jest najbardziej zestresowany? Fred? No tak, pytanie, dokąd Freda wrzucić. A, Fred się może tylko modlić, no dobra. No ekstra jest zajęty. Freda się nie da, kurczę, wyleczyć ze stresu. Teraz naszego Rzezimieszka, no damy go do burdelu chyba. Oby tam syfilisu, nie? On jakąś chorobę już dostał. To miodnie. A syfilis też ma. No serio? To przynajmniej w burdelu drugiego syfilisu nie złapie. No chyba, że to się utrwali mu ten perk. <laughs> Westalka. Westalkę za 1500 do modlenia się? No nie, to gruba przesada trochę. Za 1000 niech się napije. Ten ziomuś 49. Dobra, to z nim poczekamy jeszcze. A ta ile ma? 37. Też można poczekać chyba jeszcze. Za 1000 to chyba za dużo. Dobra, pytanie, jakie misje mi tam jeszcze zostały? Mamy tak, shorta, mamy medium, mamy tutaj shorta. No parę shortów zostało, chociaż te shorty wcale nie są takimi shortami tak naprawdę. A może na medium pójdę? Zobaczymy, to jest 4,5 koła. 90% pokoi, level pierwszy. No myślę, że na medium bym poszedł teraz. Dobra, tak czy siak ja będę kończył. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Na razie, hej.